Dzisiaj mija ostatni dzień na składanie protestów wyborczych w drugiej turze wyborów prezydenckich. Do Sądu Najwyższego wpłynęło do tej pory blisko trzy tysiące skarg na nieprawidłowości podczas wyborów. Jeden z nich dotyczy Bychawy. O szczegółach Emil Paliwoda.
Prokurator generalny opiniuje protesty wyborcze przekazane przez Sąd Najwyższy. Jego wątpliwości wzbudziła między innymi jedna z komisji w Bychawie. Zarzut ten dotyczy świadomego lub omyłkowego błędnego wpisywania przez członków obwodowych komisji wyborczych liczby głosów oddanych na poszczególnych kandydatów do niewłaściwych rubryk w protokołach i został oparty na powszechnie dostępnych danych w poszczególnych obwodowych komisjach wyborczych. Chodzi o radykalną zmianę poparcia dla kandydatów. W pierwszej turze Karol Nawrocki zdobył tu prawie dwa razy więcej głosów niż Rafał Trzaskowski, a kojarzeni z prawicą kandydaci wypadli lepiej niż ich konkurenci związani z koalicją rządową. Po drugiej turze obwodowa komisja wyborcza zaraportowała jednak, że to Trzaskowski wygrał dwieście sześćdziesiąt trzy do stu sześćdziesięciu. W całej Bychawie Karol Nawrocki zdobył prawie siedemdziesiąt cztery procent głosów.
Każdy obywatel ma prawo zgłosić protest wyborczy, jeżeli uważa, że doszło do nieprawidłowości w danej komisji. Musi oczywiście przedstawić dowody na swoje stanowisko, musi być to pismo złożone zgodnie z wymogami formalnymi, ale oczywiście każdy głos jest równie ważny.
Według naszych nieoficjalnych ustaleń w komisji numer cztery w Bychawie doszło do pomyłki przy uzupełnianiu protokołu. Z przewodniczącą komisji nie udało nam się skontaktować. Na problem nierzetelnych komisji uwagę zwracał między innymi szef rządu.
Państwo polskie nie może lekceważyć żadnego sygnału świadczącego o tym, że gdzieś było fałszowanie, gdzieś było nadużycie, gdzieś była zła wola, zwykła nieudolność. To wszystko musi być sprawdzone i żaden głos nie może być zlekceważony. Skala tego, co się działo, tych nieprawidłowości i chyba ze złą wolą, jednak jest z, z dnia na dzień. Co godzinę dochodzą jakieś nowe fakty i nowe informacje.
Każda z obwodowych komisji wyborczych w wyborach prezydenckich liczy dziewięciu członków wskazywanych przez zarejestrowane komitety wyborcze. Tylko ich skrupulatna praca pozwala w pełni odzwierciedlić wolę wyborców.
Do drugiego lipca, bo do tego dnia jest zobligowany sąd, żeby potwierdzić ważność wyborów bądź wskazać na nieważność wyborów. Jest to trzydzieści dni od dnia ogłoszenia wyników wyborów. W związku z tym jeszcze trochę poczekamy, ale myślę, że raczej te protesty nie wpłyną na wynik wyborczy.
Wybory prezydenckie wygrał Karol Nawrocki. Głosowanie odbywało się w ponad trzydziestu dwóch tysiącach komisji wyborczych.